Silna eksplozja na deptaku w Lyonie wczoraj osiemnasta szesnaście aktualizacja wczoraj dwudziesta pierwsza trzy. Po wybuchu służby zamknęły część ulic w mieście Lyon. Do eksplozji doszło na skrzyżowaniu ulic Rue Victor Hugo i Rue Sala. Według niepotwierdzonych źródeł przyczyną zdarzenia był ładunek wybuchowy z gwoździami i śrubami ukryty w paczce lub bagażu podróżnym. Francuska prokuratura poinformowała do tej pory, że prawdopodobnie na ulicach miasta wybuchła bomba. Policja poszukuje mężczyzny, który podrzucił w Lyonie ładunek wybuchowy. Rannych w wybuchu zostało trzynaście osób. Prezydent Francji Emmanuel Macron nazwał zdarzenie atakiem. Media francuskie informują, że rannych zostało trzynaście osób, w tym jedno dziecko. Wśród osób poszkodowanych jest dziecko, jedenastu rannych zostało hospitalizowanych. Ich życiu nie zagraża niebezpieczeństwo, podaje francuska telewizja B F M T V. Straż pożarna otoczyła kordonem miejsce wybuchu. Na miejscu są żołnierze. Policja poszukuje mężczyzny, który według świadków, przejeżdżając na rowerze, podrzucił ładunek wybuchowy w samym centrum miasta. Domniemany sprawca zamachu został nagrany przez kamery uliczne. Był zamaskowany. Jego tożsamość pozostaje nieznana. Śledztwo w sprawie eksplozji w centrum Lyonu przejmuje paryska prokuratura do spraw terroryzmu. Na Twitterze udostępniono zdjęcia z miejsca zdarzenia i jego okolic. Służby apelują, by osoby, które znajdują się w mieście, nie kierowały się w stronę miejsca, gdzie doszło do eksplozji.